Cześć, tu Grzesiek. Dziś zapraszam Cię do bardzo ciekawej zabawy. Będzie kolorowo i ciekawie. Ta zabawa dodaje mocy Twojemu mózgowi. Naprawdę. Gdy ją skończymy, będzie Ci się łatwiej skupić na nauce, zabawie, grach, na czym tylko zechcesz. Usiądź sobie wygodnie na podłodze, krześle, fotelu lub kanapie, jak chcesz. A teraz patrz tylko na ekran. Na razie jest na nim tylko jeden balonik, ale za chwilę przybędą jego przyjaciele w różnych kształtach i kolorach. Widzisz, jak pojawia się ich coraz więcej? Każdy z nich ma swój kształt, swój kolor i tańczy tak, jak mu się podoba. Czy potrafisz zauważyć, jakie kolory mają te baloniki? Może widzisz czerwone? A może żółte? Czy gdzieś tam nie miga niebieski albo zielony? Spróbuj znaleźć te wszystkie kolory. Za chwilę poproszę cię, żebyś skupił się tylko na jednym baloniku. Zobaczymy, czy uda ci się sprawić, aby nie rozproszyły cię żadne inne baloniki. Gotowy? Najpierw wybierz niebieski balonik. Patrz tylko na niego. Zobacz, jak się porusza. Czy sunie wolno, czy może szybciej niż inne? Postaraj się nie patrzeć na inne kolory. Tylko niebieski. Skup wzrok i spróbuj śledzić go tak długo, jak potrafisz. A teraz czas na żółty balonik. Szukaj balonika w kolorze słońca. Czy go widzisz? Przyjrzyj mu się. Jaki ma kształt? Czy jest większy, czy mniejszy niż inne?
Postaraj się, żeby inne baloniki nie przeszkadzały ci w patrzeniu tylko na ten jeden, żółty. Świetnie. Teraz czas na czerwony balonik. Zobacz, czy potrafisz szybko go znaleźć. Śledź go wzrokiem. Jeśli zniknie, to nie martw się. Na pewno za chwilę pojawi się znowu. Zostały nam jeszcze dwa wyzwania. Teraz spróbuj znaleźć najmniejszy balonik. Taki, który jest naprawdę malutki, prawie jak kropka. Czy już go widzisz? Pomyśl, jaki kolor ma ten malutki balonik. Śledź go tak uważnie, jak potrafisz. Nie spuszczaj go z oczu. I teraz ostatnie zadanie. Zobacz, który balonik porusza się najszybciej. Ten, który przemyka przez ekran jak błysk. Zdołasz go śledzić wzrokiem? Spróbuj jeszcze przez chwilę utrzymać uwagę na tym szybkim baloniku. Świetna robota, naprawdę. Tak jak na balonikach, możesz skupić się na czym tylko chcesz. Musisz tylko dać sobie na to chwilę czasu i bardzo mocno próbować. Baloniki udają się już do swojego balonowego domu, a ty możesz teraz wstać, przeciągnąć się, poruszać rękami i nogami. A może masz ochotę podskoczyć albo zrobić dwa obroty?
Jeśli czasem trudno Ci się skoncentrować, pamiętaj, że to ćwiczenie możesz robić zawsze, kiedy tylko chcesz. Im częściej je powtarzasz, tym łatwiej będzie Ci się skupić przy nauce, zabawie, graniu albo słuchaniu. Dzięki za wykonanie tego ćwiczenia razem ze mną. Myślę, że świetnie Ci poszło. Dobrego dnia i do usłyszenia następnym razem.